Góra Yamantau. To majestatyczny szczyt położony w południowej części gór Ural w Rosji, około tysiąc pięćset kilometrów na wschód od Moskwy. Sama góra mierzy około pięć tysięcy trzysta osiemdziesiąt jeden stóp i jest najwyższym punktem południowej części Uralu. Choć jej naturalna wysokość i ukształtowanie zapewniają doskonałą ochronę przed atakami, to nie one przyciągają uwagę świata, lecz tajemnicze instalacje militarne ukryte w jej wnętrzu. Obiekt ten jest jednym z najbardziej strzeżonych i nieprzeniknionych miejsc w Rosji. Budowa rozpoczęła się w latach osiemdziesiątych, jeszcze w czasach Związku Radzieckiego i trwała również po jego upadku. Dokładne przeznaczenie Yamantau nigdy nie zostało ujawnione, a rosyjskie władze przedstawiały sprzeczne wersje. Według nich może to być magazyn strategiczny, schron, ośrodek wydobycia czy miejsce przechowywania zapasów kryzysowych. Zdjęcia satelitarne ujawniają jedynie sieć dróg prowadzących w głąb góry oraz kilka niewielkich budynków wokół niej. Wnętrze pozostaje całkowicie niedostępne, a teren jest objęty ścisłą ochroną. Dla zwykłych ludzi wejście w pobliże obiektu jest niemożliwe, ponieważ strażnicy i systemy bezpieczeństwa uniemożliwiają jakiekolwiek zbliżenie. Global Seed Vault, znany także jako Skarbiec Nasion, znajduje się na norweskiej wyspie Spitsbergen. Jest to jedno z najważniejszych miejsc na świecie do przechowywania nasion i stanowi swego rodzaju rezerwę bezpieczeństwa dla ludzkości. Skarbiec został zbudowany w zboczu góry, sięga około stu trzydziestu jeden metrów w głąb stale zamarzniętego gruntu, dzięki czemu nasiona zachowują odpowiednią temperaturę nawet w przypadku przerwy w dostawie prądu. Choć skarbiec nasion jest niedostępny dla zwykłych odwiedzających, zarządzany jest przez rząd Norwegii przy wsparciu finansowym z zagranicy. Do wnętrza mają dostęp wyłącznie upoważnione osoby, a każdy kraj lub organizacja przechowująca nasiona zachowuje nad nimi własność i może je odzyskać w razie potrzeby. Do tej pory miało to miejsce w dwa tysiące piętnastym roku, a nasiona z Syrii zostały tymczasowo zabrane, aby zastąpić te utracone w wyniku wojny. Choć obiekt był wystawiony na próbę w dwa tysiące siedemnastym roku, kiedy woda dostała się do wejścia tunelu, żadna część magazynu nie została poważnie uszkodzona, a problem został usunięty za pomocą inwestycji wartej kilka milionów dolarów, które miały zabezpieczyć skarbiec na przyszłość. Jaskinia Movile w Rumunii została odkryta w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku podczas prac poszukiwawczych pod elektrownię. Od milionów lat jaskinia była całkowicie odcięta od świata zewnętrznego, co sprawiło, że jej ekosystem jest wyjątkowy i unikalny na skalę światową. Dostęp do wnętrza jest ściśle ograniczony. Powietrze w Movile Cave jest wyjątkowo niebezpieczne. Zawiera szkodliwe gazy, a ilość tlenu stanowi tylko około połowy tego, co normalnie w atmosferze, co czyni oddychanie tam ryzykownym. Zwiedzający muszą uzyskać specjalne pozwolenie od rumuńskiej grupy badawczej zajmującej się jaskiniami i korzystać ze sprzętu ochronnego, aby nie zakłócić delikatnego ekosystemu. Wejście do jaskini jest wąską szczeliną, która prowadzi w dół do głównych komór. Pomimo trudnego dostępu, Movile Cave okazała się prawdziwym skarbem naukowym. Jaskinia stanowi odizolowany system życia, który funkcjonuje całkowicie bez światła słonecznego. Mikroby w niej żyjące wykorzystują chemiczne związki takie jak siarkowodór i metan do produkcji pożywienia.
Te mikroby stanowią podstawę unikalnego łańcucha pokarmowego, którym żywi się kilka gatunków znajdujących się tam organizmów, które przystosowały się do ekstremalnych warunków jaskini. Wiele jest ślepych, bladych i ma wyjątkowo wydłużone czułki, które pomagają im poruszać się w całkowitej ciemności. Wyspa Węży. Znana w Brazylii jako Ilha de Queimada Grande, znajduje się około dwadzieścia jeden mil od wybrzeża São Paulo i uchodzi za jedno z najbardziej niebezpiecznych miejsc na świecie. Wstęp na wyspę jest całkowicie zabroniony przez brazylijską marynarkę wojenną, a osoby próbujące się tam dostać bez pozwolenia mogą zostać surowo ukarane. Przyczyną zakazu jest ogromna liczba węży, które zamieszkują każdy zakątek wyspy. Naukowcy szacują, że na jednym metrze kwadratowym może przypadać od jednego do pięciu węży. Niektóre gatunki są wyjątkowe, a ich jad jest niezwykle silny i może powodować martwicę tkanek, krwawienie wewnętrzne, a w skrajnych przypadkach nawet śmierć, jeśli nie zostanie podana odpowiednia pomoc medyczna. Dlatego każda naukowa ekspedycja na wyspę wymaga specjalnego zezwolenia i obecności lekarzy wyposażonych w odtrutki. Archiwum Watykanu. Znajdujące się na terenie Watykanu w Rzymie jest jedną z najbardziej chronionych kolekcji historycznych na świecie. Choć od czasu do czasu niektórzy naukowcy uzyskują ograniczony dostęp do wybranych zbiorów, od dawna nie jest możliwe jego swobodne zwiedzanie. Badacze muszą uzyskać specjalne pozwolenie i precyzyjnie określić temat swoich prac, a dostęp do materiałów jest ściśle ograniczony. Archiwum obejmuje około osiemdziesiąt pięć kilometrów regałów wypełnionych dokumentami sięgającymi kilkunastu wieków wstecz. Środki bezpieczeństwa są tutaj wyjątkowo rygorystyczne, ponieważ naukowcy są monitorowani w czytelniach, a wstęp do magazynów z najcenniejszymi dokumentami jest całkowicie zabroniony. Nawet wykwalifikowani badacze napotykają poważne ograniczenia i nie mogą swobodnie przeglądać wszystkich materiałów. Mimo tych restrykcji Archiwum Apostolskie odgrywa ogromną rolę w historii. W jego zbiorach znajdują się listy do światowych przywódców, zapisy konklawy papieskich, traktaty historyczne oraz niezliczone dokumenty, które miały wpływ na kształtowanie historii świata. Do najważniejszych należą między innymi oficjalny list z tysiąc pięćset dwudziestego pierwszego roku, w którym zakazano działalności Marcinowi Lutrowi, listy Michała Anioła, dokumenty związane z procesem Galileusza oraz wiele innych kluczowych materiałów, które pozwalają zrozumieć historię Kościoła i świata. Północny Sentinel. Leży w Zatoce Bengalskiej na wschód od Indii. To część archipelagu Wysp Andamańskich, ale w przeciwieństwie do reszty z nich nikt z zewnątrz nie ma tam wstępu. To wszystko za sprawą plemienia zwanego Sentinelczykami, które żyje tam w całkowitej izolacji od tysięcy lat. Sentinelczycy prowadzą życie bardzo podobne do tego, jakie wiedli ich przodkowie przed wiekami. Polują, łowią ryby i budują proste schronienia z drewna oraz liści palmowych. Nie używają metalu ani żadnych narzędzi współczesnej cywilizacji. Wyspa jest uznawana za jedno z najbardziej niedostępnych miejsc na Ziemi. Każda próba zbliżenia się do jej brzegów kończy się atakiem ze strony mieszkańców. Sentinelczycy bronią swojego terytorium z niezwykłą determinacją, wysyłając jasne sygnały, że nikt nie jest tam mile widziany.
Rząd Indii szanuje ich wolę i ustanowił strefę całkowitego zakazu wstępu w promieniu około dziesięciu kilometrów od wyspy. Powód jest prosty. Mieszkańcy North Sentinel Island nie mają odporności na bakterie z zewnątrz. Nawet zwykłe podanie im dłoni mogłoby wybić całe plemię. W dwa tysiące osiemnastym roku doszło do tragicznego incydentu, kiedy amerykański misjonarz John Allen Chau próbował dostać się na wyspę, by głosić chrześcijaństwo. Mężczyzna podczas swojego trzeciego podejścia został zabity przez mieszkańców, a jego ciało nigdy nie zostało odzyskane. Strefa pięćdziesiąt jeden. Prawdopodobnie każdy słyszał o tym miejscu, które owiane jest legendą i teoriami spiskowymi, szczególnie tymi dotyczącymi kosmitów. Choć filmy oraz internet często podsycają fantazję, fakty mówią same za siebie, czyli że jest to tajny poligon testowy i ośrodek szkoleniowy amerykańskich sił powietrznych położony na pustyni Nevada. Codziennie do pracy przyjeżdżają tam setki osób, jednak dla zwykłego człowieka dostęp jest całkowicie niemożliwy. Teren otacza pustynia, a dojazd prowadzi jedyną drogą z miasteczka Rachel w Nevadzie. Na granicy obszaru stoją tablice ostrzegawcze informujące, że wstęp jest zabroniony, a w razie złamania zakazu można zostać zatrzymanym lub nawet postawionym w sytuacji zagrożenia życia. Obszar jest monitorowany przez kamery, radary oraz uzbrojonych strażników, którzy pilnują, by nikt nie przekroczył granicy. W dwa tysiące dziewiętnastym roku Strefa pięćdziesiąt jeden ponownie trafiła do mediów, gdy wydarzenie na Facebooku Storm Area fifty-one They Can't Stop All of Us zachęcało internautów do szturmowania bazy. Choć w rzeczywistości był to mem, masa osób pojawiła się w okolicy bazy. Na szczęście nikt nie próbował faktycznie wejść na teren, a kilka osób zostało zatrzymanych przez służby porządkowe. Reaktor czwarty. Jest położony w Czarnobylu w północnej Ukrainie, około sto pięć kilometrów na północ od Kijowa. Po katastrofie z dwudziestego szóstego kwietnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku władze ustanowiły wokół elektrowni strefę bezpieczeństwa o promieniu około trzydziestu kilometrów, która jest kontrolowana do dziś. Choć turyści mogą zwiedzać niektóre części tej strefy pod opieką oficjalnych przewodników, sam reaktor numer cztery pozostaje całkowicie niedostępny. W jego wnętrzu nadal znajdują się materiały radioaktywne, które mogą zabić człowieka w ciągu kilku godzin. W dwa tysiące szesnastym roku nad reaktorem zbudowano ogromną stalową osłonę. Ma ona chronić pracowników oraz środowisko przed promieniowaniem, które wciąż emituje stary reaktor. Choć obszar stał się bezpieczniejszy dla pracowników, pozostaje wciąż zbyt niebezpieczny dla turystów. Naukowcy badają obecnie, jak promieniowanie wpływa na rośliny i zwierzęta, które wróciły do strefy po opuszczeniu jej przez ludzi. Okazało się, że populacja wielu gatunków wzrosła, co pokazuje niezwykłą zdolność przyrody do adaptacji w ekstremalnych warunkach. Stalowa osłona nad reaktorem jest największą konstrukcją tego typu, jaką kiedykolwiek zbudowano na lądzie i ma chronić przed promieniowaniem przez co najmniej sto lat, w czasie których radioaktywne materiały wewnątrz będą stopniowo tracić swoją szkodliwość.